Szukamy miejsca do zaprezentowania namiotu, ale tutaj trochę błoto. Zostajemy czy szukamy dalej?
Szukamy dalej.
Tutaj są tereny Natura dwa tysiące, jak widać. Bobry mają tu swoje siedliska. Dzisiaj trochę przymarznięta tafla.
Cześć! Jesteśmy dzisiaj nad naszym ulubionym miejscem, czyli jeziorkiem w głębi lasu. Niedaleko tutaj prezentowałyśmy w aurze bardzo zielonej, chyba wiosennej wtedy było, tak? Czy latem nagrywałyśmy naszą prezentację hamaka. A dzisiaj czas na namiot, który zakupiłyśmy pod koniec zeszłego roku i byłyśmy już z nim na wyjeździe sylwestrowym. Dzisiaj taka szybka prezentacja. Jest to namiot kompaktowy, jak widać. Jeszcze zanim wypakujemy, to pokażemy mniej więcej na wysokość Oli, <laughs> jak się prezentuje. Wymiary podamy później. Rozpakowuj. <laughs> Prezencik.
Jest fajny, bo tutaj pałąki są krótsze, więc widać, że on nie jest taki długi.
Tutaj są śledzie aluminiowe.
Pokazuj.
W takim szalonym kolorze, co by się nie zgubiły.
Wyciągnij, pokaż jeden. Takie oto śledzie.
Całkiem wytrzymałe. Tutaj mamy tak zwane pałąki. Aluminium siedem tysięcy jeden.
Pokaż w środku.
Wiadomo, aluminium może nie jest tak wytrzymałe, ale za to są lekkie. Dodatkowo mata pod podłogę.
No i tutaj namiot, który za chwilę rozłożymy. Pokażemy, jak on się prezentuje. Mata jest rozłożona. Teraz będziemy wpinać śledzie i rozkładać namiot.
Mata jest takim dodatkowym zabezpieczeniem, nie trzeba jej zabierać, bo też trochę waży. Jak ktoś chce odchudzić trochę wagę, lub też można zabrać samą matę i sam tropik.
O, tutaj już mamy konstrukcję pod sypialnię. A my teraz zajmiemy się mocowaniem sypialni. Tak oto prezentuje się sypialnia. Jeżeli jest lato, jest bardzo ciepło, można spać bez tropiku. Tutaj mamy siateczkę mesh. Jest ona bardzo drobna. Jest to ochrona przeciw insektami. Nie wsiąka z nią zbytnio woda, tak jest właśnie zrobiona. Ale ma dobrą też wentylację i nie przepuszcza zbyt wiele wiatru. A tutaj mamy tropik. Tropik spina się takimi klamrami. Co?
Tak się namiot prezentuje przodem. Zwęża się bardzo ku górze, a tak bokiem. Widać, ma taki opływowy kształt, opadający ku tyłowi. Za chwilę pokażemy detale. Najpierw jeszcze pokażemy, jak prezentuje się w środku. Tu jest niewielki przedsionek z przodu. Tak namiot prezentuje się w środku. Do góry jest hak, można coś tam zawiesić, lampkę. Z tyłu jest wywietrznik. Ogólnie wydaje się bardzo niewielki. Myślę, że wiele osób kupuje to jako namiot jednoosobowy. Ale jeśli komuś zależy na wadze, zmieszczą się tu dwie osoby. Za chwilę pokażemy, jak to prezentuje się z matami.
Maty mają pięćdziesiąt dziewięć centymetrów. Mieszczą się tak na styk, można by powiedzieć. Właściwie jest jeszcze tutaj trochę przestrzeni, jak się je przesunie, ale to nawet dobrze, bo nie będą za bardzo zjeżdżać.
Jak widać, ku-, dokupiłyśmy nową matę, jeszcze niewypróbowaną. Po prawej stronie jest Naturehike'a. Wcześniej miałyśmy dwie takie same. Na poprzednim filmiku sprzętowym mówiłyśmy o tym, że jedna się przebiła. No i bez problemu w zasadzie został dokonany zwrot pieniędzy na gwarancji, więc kupiłyśmy inną.
Tym razem już po prostu zakupiłyśmy inną matę, żeby sprawdzić też inną firmę.
Jak się siedzi, to tutaj środek jest zwężany, najwygodniej siedzi się po środku. Właśnie jeśli ktoś jest większy, to na pewno spełni to rolę namiotu jednoosobowego. Dla dwójki drobnych kobiet jak my jest wystarczająco, zmieścimy się obok. Tu je-, jeszcze nie są dobrze boki teraz naciągnięte, ale jak się naciągnie, to podstawa jest wystarczająco szeroka. Wiadomo, on się w tą stronę zwęża, <laughs> więc wydaje się bardzo wąski.
Mhm.
No ale jak na takie szybkie wypady, zwłaszcza górskie, myślę, że spełnia swoją rolę.
Jest w sam raz. Tym bardziej, że mamy w razie czego jeszcze ten namiot trzyosobowy, jeżeli będziemy potrzebować jakiejś przestronności gdzieś na takim biwaku, gdzie nie trzeba go nosić w plecaku, ten poprzedni. Także jakaś alternatywa jest. Tutaj widać też w środku siateczka mesh, co pewnie zmniejsza też jego wagę przez to. Nie jest tutaj zastosowany w sypialni
Jeszcze jak była,
do końca materiał, tylko tutaj siatka od tego momentu.
jak było wilgotne powietrze, to tutaj jednak te ścianki mają tendencję do takiego opadania w środku, do środka, po bokach. Pokazujesz, bo nie wiem, czy to w ogóle widać. Po prostu tutaj wtedy się tak zwisają lekko w tym miejscu. Z przodu jest jeszcze niewielka kieszonka, w której można coś schować. Do góry haczyk na lampkę.
Siateczka, może zbliż. Bardzo drobna. Nylon dwadzieścia D ma bardzo fajną wytrzymałość i nic się tutaj nie dzieje, no ale wiadomo, że poręcznie jest jednak dwoma rękami chwycić, chociaż jedną też fajnie. W poprzednim namiocie tak dobrze to nie wychodziło, no ale wiadomo, tutaj sobie trzeba trochę przytrzymać. Tak prezentują się szpilki.
Tutaj mają takie wgłębienia. Bardzo dobrze się o to zaczepiają linki.
Także nie ma z tym problemu.
Z boku namiotu można połączyć tropik z sypialnią. Tutaj jest fajna regulowana linka. Jeśli jest luzem, jeśli jest luzem, można łatwo to regulować, jej długość. A jak się naciągnie, to się blokuje i wtedy można przypiąć śledziem. Z tyłu jest dodatkowa wentylacja. Można ją zamknąć albo otworzyć.
Tutaj też jest taka regulacja, że można naciągać sobie system mocowania tropiku z sypialnią.
Wpina się jedno w drugie, albo kiedy chcemy samą sypialnię,
Wpina się w takie klamerki. Lub sam tropik z podłogą łączenie. Tutaj też jest klamra od podłogi do łączenia samego tropiku.
można połączyć sam tropik z podłogą, albo jeśli jest sypialnią, można wpiąć w samą sypialnię, albo też, bo tu jest od maty.
Bo tutaj, co jest fajne w tym namiocie, to to, że możemy rozłożyć, jak pada deszcz na przykład, najpierw sam tropik w połączeniu z matą, podłogą. I wtedy możemy się skryć przed deszczem, jeżeli potrzebujemy szybko rozłożyć i schować się przed deszczem, tak? To jest też fajne w tym namiocie.
Jest zahaczane na takie coś. Posiada tutaj odblaskowe elementy.
Ściągamy tropik i ten namiot ma system samonośny, więc pokażemy za chwilę, jak można go fajnie przenosić. Jeżeli nagle okaże się, że to miejsce nie odpowiada, po prostu bierzemy go sobie i przenosimy.
Sypialnia jest samonośna, można sobie przenosić. No i tak jak już wcześniej wspomniałam, jest to namiot czterosezonowy. Jak jest bardzo gorąco, można spać bez tropiku i nie pada deszcz. I tak się wtedy prezentuje sama sypialnia.
Bardzo fajny system jest wpinania, podpinania sypialni. Bardzo łatwo. Wystarczy przekręcić i już. O, tak się prezentuje. Bardzo szybko się naprawdę podpina tą sypialnię.
Szybko się łączy te elementy. Wpina do podłogi. A później to już kwestia tylko wpięcia tym systemem. A teraz akurat. O. A to jest podpięcie, właśnie tak jak pokazywałyśmy wcześniej.
Można podpiąć do tropiku, wtedy fajnie naciągnąć razem. Co jest fajne w tym namiocie, że właśnie sypialnia może być rozłożona osobno od tropiku, może być sam tropik, może być sama sypialnia. Dodatkowo, jeśli ktoś nie chce, chociaż spód materacu jest bardzo cienki, spód namiotu jest bardzo cienki, ale jeśli ktoś nie chce, może nie brać maty, wtedy jest on jeszcze lżejszy, bo mata jest osobno.
No, zimno się zrobiło. Było trochę cieplej, jak szłyśmy się rozgrzałyśmy, ale jednak trochę tutaj zabawiłyśmy i ręce nam zmarzły. Tym bardziej, że Ola bez rękawiczek. Taka mata też przyda się do innych zadań. Czasami trzeba gdzieś usiąść. Często brałyśmy też taką dodatkową matę, więc też się przyda.
To jest jeszcze fajne. Wszystko w tym namiocie pakowane jest osobno. Osobno jest pakowana mata od podłogi, kołonki, szpile, no i tropik z sypialnią. Tak naprawdę w dwie osoby spokojnie można sobie podzielić to na dwa plecaki, więc jest to o wiele lżej-, lżejsze. To można sobie skompresować, jest takich rozmiarów. To wziąć osobno, albo nawet jeśli tylko w jedną osobę się korzysta z tego namiotu, podzielić to sobie wygodnie, rozłożyć w plecaku, wkładać w różne kieszenie. Więc to też jest fajne pod tym względem. My na razie włożymy to razem. A teraz się napiję ciepłej herbaty.
Nawet ci poleję. Tam to szybko stygnie.
Zmarzłyśmy. I tak prezentuje się złożony nowy materac.
Ten materac już trochę przeżył z nami na R dziesięć. Nasz stary materac ma oto taki worek, którego nie zabierałyśmy, ale tym workiem też można pompować materac. Worek kompresyjny służący też do pompowania, przenoszenia. O, tak wygląda.
To jest ten stary, a to jest ten nowy, tak pakowane rozwiązania producentów. Tutaj ten akurat do tego też sobie producent wymyślił, że można taki worek do pompowania dokupić osobno, no ale to też płaci się sporą kasę za dokupienie takiego worka. Ups!
A tu doda- dodatkowe bajery, karabinek, kompas i taki oto fajny uchwyt.
<laughs> Ciężki! No, takie ciekawe rozwiązanie.
No ma to swoją wagę, można to odpiąć.
Tak, można to odpiąć. Jak komuś taki gadżet jest zbędny, albo sobie zrobić to na pasku, zawiesić gdzieś.
Już. Namiot. Mata. Druga mata.
Plecak dwadzieścia pięć litrów. Rzucę na plecy ciężkie.
O Boże!
<laughs>
Namiot ten występuje w paru wariantach. My zdecydowałyśmy się na wersję dwadzieścia D. Jest to według nas kompromis pomiędzy wagą a wytrzymałością materiału. Występuje też w wersji dziesięć D, ale jest on cieńszy i obawiałyśmy się, że może nie być tak wytrzymały. Oraz w wersji dwieście dziesięć T był on wtedy po prostu cięższy. Więc stwierdziłyśmy, że zdecydujemy się na wersję dwadzieścia D. Znalazłyśmy taki namiot w cenie siedemset jedenaście złotych w promocji. Wersja dwieście dziesięć T była tańsza, ale jednak stwierdziłyśmy, że dołożymy i jesteśmy zadowolone z tego namiotu w tej cenie.
Tutaj jeszcze dodam, że dwadzieścia D też ma lepszą odpo- odporność niż ten dwieście dziesięć T, na czym też nam zależało, chociaż jeszcze tej wodoodporności nie sprawdziłyśmy. Producent podaje wodoodporność na poziomie czterech tysięcy milimetrów słupa. Co do wytrzymałości materiału, chcemy powiedzieć, że był sprawdzony w ekstremalnych warunkach, bo naprawdę był bardzo silny wiatr, u podnóża szczytu nocowałyśmy. Nic się nie połamało, nic się nie popruło, nie pofrunęłyśmy z namiotem, także pomimo tego, że jest to dosyć cienki materiał, To co do wytrzymałości jesteśmy bardzo też zadowolone.
Jak na razie. Chciałabym zaznaczyć, że podczas tej wichury wygiął się jeden z pałąków, ale myślę, że to były ekstremalne warunki jak na namiot, <laughs> jakikolwiek namiot.
Wygięcie było minimalne i teraz praktycznie go prawie nie widać. Tutaj wcześniej wspominałyśmy w poprzednim filmiku, że zależało nam na przestronności namiotów. Tym razem postawiłyśmy na wagę, niską wagę i nie było to dla nas przeszkodą w środku, brak tego miejsca jednak.
Niska waga i właśnie niewielki rozmiar po spakowaniu, żeby fajnie można było to zmieścić w plecaku. Tutaj też fajnie można rozłożyć na dwie osoby, więc namiot no, niecały kilogram na osobę wychodzi wtedy, więc nie jest on taki ciężki. Więc poniżej tysiąca złotych chyba nie znajdzie się lepszego namiotu.
No w takiej cenie trochę tam szukałyśmy. Jeżeli ktoś zna też jakiś fajny namiot poniżej tysiąca, to z chęcią też posłuchamy czy poczytamy o takich namiotach. My na razie będziemy tutaj ten zabierać w góry i
I go bardziej jeszcze testować.
testować, tak, przede wszystkim jeszcze w deszczu. No i czy rzeczywiście nie będzie nam jakoś przeszkadzał, czy pojawią się jakieś nowe tutaj, jeśli chodzi o jego konstrukcję, nasze przemyślenia, to też będziemy na bieżąco już w naszych wyprawach przekazywać.
Na pewno to właśnie w jaki sposób pod, podpina się, przypina się yy, sypialnię do pałąków według mnie jest dużą zaletą. Idzie to szybko i sprawnie i <laughs> bardzo mi się to podoba.
Wcześniej też chciałyśmy bardzo namiot z podpinaną sypialnią, czego nam brakowało w tym poprzednim namiocie, ale to nie był jeszcze taki kupiony docelowo pod góry namiot, ten Arbak Malwa trzy. Ten tutaj, te rozwiązania już nam się bardzo podobają, co do rozkładania tego, że można zabrać sam tropik, samą podłogę. Też można rozłożyć tropik i samą podłogę, jeżeli pada deszcz i się tam schronić, a to bardzo szybko można zrobić. Te rozwiązania nam się bardzo podobają, to możemy na wstępie powiedzieć.
Jeśli komuś zależy bardzo na wadze, można właśnie w ogóle nie brać maty, tylko że no jednak trzeba zaznaczyć, że bardzo cienka jest ta podłoga w tym namiocie, więc to jest ryzyko, że się gdzieś tam coś uszkodzi. No ale jeśli komuś bardzo zależy na tym, właśnie można te elementy dobrać <laughs> tak, że jeszcze tą wagę można zmniejszyć. To jest fajne.
Można zrobić taki w cudzysłowie tarp właściwie z tego, bo sam tropik i podłoga to jest niska waga.
A niektórzy tak po prostu śpią bez dodatkowej sypialni.
No, także to tyle naszych przemyśleń odnośnie tego namiotu. Chcemy go jeszcze właśnie wypróbować w deszczu, bo nie sprawdziłyśmy, jak on się sprawdza w takich deszczowych warunkach. Właśnie jeśli chodzi o wiatr, to naprawdę był silny wiatr. Ja się, <laughs> ja się bałam, że nas zwieje z tym namiotem, że nas po prostu porwie, bo cała konstrukcja namiotu po prostu całkowicie się ruszała na obie strony. Więc i tak <laughs> jestem w szoku, że on się całkowicie kompletnie nie połamał.
To był dobry test, naprawdę. Jeszcze chciałabym zobaczyć, jak się śpi bez tropiku, na przykład latem, w samej sypialni. Bo też jestem ciekawa. W sumie zawsze ten tropik zasłania cały świat. Jestem... Już właściwie nie mogę się doczekać, kiedy będziemy mogły sobie spać w bardzo ciepłą noc bez tropiku i sprawdzić, jak to jest, poczuć ten wiatr przez siateczkę mesz przechodzący.
Okej, no to tyle naszych.
Chociaż, przepraszam, siateczka mesz po prostu, podobno nie przepuszcza bardzo dużo wiatru, <laughs> ale jest, ma dobrą wentylację. Coś jeszcze chcemy dodać?
Nie chcemy, marzniemy, więc kończymy.
Nocy nam zmarzły, kończymy. Mam nadzieję, że
Zapraszamy na nasze następne odcinki odnośnie sprzętu, odnośnie gór, bo na razie jesteśmy mega wkręcone w góry i także pewnie naszych rowerowych wypraw.
podkreślamy również, że każdy musi dobierać sprzęt pod siebie. Można się sugerować tym, co mówimy, ale każdy musi dobierać pod siebie i sprawdzać wszystko. Mam nadzieję, że ten filmik może okazać się pomocny, bo my też zawsze korzystamy z jakichś opisów czy y, doświadczeń innych.
Wiadomo, ten namiot nie, nie jest przestronny, jeśli ktoś chce jeszcze jakieś dodatkowe bagaże gdzieś. No, my jesteśmy w stanie je włożyć w nogach, bo on jest dosyć długi, ale wiadomo, jeśli ktoś chce na biwak, też patrzy na inny namiot, może nie zwraca takiej uwagi na wagę, zwłaszcza jeśli jedzie tam autem.
dwa dziesięć.
No my chciałyśmy dosyć lekki, właśnie w miarę mały. Yy, on się tak jeszcze zwęża fajnie do góry, jest też mały, właśnie mało miejsca zajmuje też w lesie, jest dosyć wąski, więc w tym wypadku do tych warunków nam on odpowiada.
Można go wcisnąć wszędzie. Cześć!
Subskrybujcie, jeśli Wam się podobało. Czołem! Kluski z rosołem! <laughs>